Hejka, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Minecrafta, w którym uczymy mojego tatę podstaw gry, jak grać.
O hej, hej, witam też wszystkich.
Tak, i dzisiaj w dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować rozbudowę naszego tutaj domu, albowiem zrobimy schody tutaj do tej rzeki na dół, żeby łatwiej się tam schodziło, albo ewentualnie drugim moim pomysłem jest zbudowanie mostu na drugą stronę.
O, a most to jak?
Do tego trzeba będzie zabrać drewno, to jest podstawowa rzecz, i wybudować po prostu most taki wiszący nad tą rzeką.
O, łazi tutaj jakiś gadostwo. Czekaj, miecz sobie włączę.
Dobra.
A mu chodzimy po nocach?
Chodźmy nie, chodźmy się pierwsze przespać.
Nie. No to właśnie, spanie najważniejsze. Czekaj, jak to się zamyka te drzwi? Jak?
No tych drugich nie musisz zamykać.
O, zamknąłem.
Chodź.
No i dalej na górę, później nie zejdę.
Dobra, kiedyś się tą drabinkę przerobi na schody, żebyś nie miał problemu.
Dobra, śpimy. O, już wstałem, ja pierdzielę, jak to szybko teraz. Dobra, schodzę.
No.
Schodzę, schodzę.
Brawo, a nie, jeszcze się nie udało.
Nie <laughs> jeszcze nie zeszłem. O, jest. A nie można było tej dziury większej zrobić, żeby tak spadać?
Nie. Bez sensu by to było. Weź sobie, zrób siekierę.
Zrób se siekierę. Kamienny kilo.
Tak.
Mam jakąś siekierę. Kamienną siekierę, nawet dwie mam.
No to dobra. To pójdziemy zdobyć trochę drewna, ty już możesz iść.
O, co tu stoi? Jakiś klocek.
Jaki klocek?
O to.
Enderman pewnie postawił. By się przydało wyjście jeszcze zrobić.
A właśnie, a gdzie tu się wychodzi? Tu tędy.
Mhm.
Dobra, to idę sobie troszkę siekierą popracować.
Dobra, na razie może być.
Już zostają same te brzozowe prawie. Później, że...
Dębowe zbieraj. Trzeba będzie zasadzić te dębowe jeszcze. Żeby sobie rosły.
No, tutaj są. Ale to co z tych desek zrobimy most?
No tak.
Ciekawe.
Co ciekawe.
Jak my to zrobimy?
Zobaczysz. Chociaż nie wiem, czy dzisiaj zdążymy zrobić ten most, bo to by pewnie trzeba było sporo czasu na to. Zrobimy taki prowizoryczny, a potem się go najwyżej przyozdobi. W następnym odcinku.
O, siekiera mi padła.
Czyli jakby główną podstawę zrobimy, o, w takim sensie. Ta rzeka to w ogóle tutaj wpływa do oceanu.
Skąd wiesz?
Bo mamy ocean za tym lasem i ta rzeka wpływa do oceanu. Ocean, morze, coś takiego. Duży zbiornik wodny w każdym bądź razie. I jak ci idzie?
To <clears throat> no nic, ścinam. Musimy się postarać dzisiaj, bo ten będzie nasz dzisiaj wieczorem Seba oglądał.
To ile masz? O jest.
<laughs> No co? O, strzała i jakaś kość. Także pozdrawiamy Sebastiana. No ile tego mam mieć? Czy
No sporo.
dębowy 5, 36 i 6.
Tak ze stack by ci się przydał.
Ile?
Tak.
Co tak?
Stack, nie tak.
A co to jest tak?
Mówiłem ci ostatnio, czym jest stack.
Nie pamiętam.
Stack to jest 64 klocki.
No to mam, nawet prawie dwa. Nie wiem, czy się nie zgubiłem.
No to dobra.
Znowu się.
No nie zgubiłeś. Tu jestem. Za tobą. Czego ty tych drzew nie ścinasz do końca, tylko tak zostawiasz takie latające bryły?
One i tak latają.
No ale jak zetniesz całe drewno, to te liście znikają.
No, nie widzę.
O, świnka. Świnka, co tu robisz? A jakbym ją siekierą poczęstował? O!
To zgadnij. Nie zabijaj tych świń. Bo potem będziemy mieli problem, żeby farmę zrobić, bo są chyba tylko dwie albo trzy świnie na tym naszym półwyspie tu. Chodź już.
A jak tam owieczki? Ej! Co robicie? A nie trzeba coś zjeść? Czekaj, no nie, w sumie.
No. Masz tutaj dwa chleby ci rzuciłem.
No nie, mi nie trzeba, no ale wziąłem. No i gdzie teraz idziemy?
No tutaj robić most. Przerób sobie połowę tych desek, co masz, znaczy tych, co masz na deski, tych pieńków. Robimy sobie, o.
No dobra. Teraz to muszę zobaczyć, jak to się przerabiało. A, tutaj wystarczy dodać. I to tak po 4 się robi? Nie da rady, żeby to było szybciej?
No. No da radę. Jak to, wystarczy, że przeciągnij sobie tyle desek, ile chcesz przerobić, co nie? I potem trzymając shift po prostu shift i lewy przycisk myszy i wtedy robią ci się wszystko.
Aha. Ja pierdzielę, po 4 przeciągam, to czego nie gadałeś?
No.
No i mam 64 dębowe deski. Jeszcze robić? Dębowy pniu
No to chodź, na razie ci tutaj pokażę, o co w tym wszystkim biega.
No to będzie wysoko, ja mam lęk wysokości.
Chodź. To nic. Patrz, jeśli trzymasz shifta, zobacz, twoja postać się tak trochę pochyla. Trzymaj shifta lewego na klawiaturze.
Mhm.
O, widzisz, twoja postać się tak pochyla i trzymaj to cały czas. No co ty robisz, no?
No czekaj, bo coś mi wyskoczyło. Shift, no.
Trzymaj go po prostu cały czas i jak trzymasz shifta, to nie możesz spaść z krawędzi. Trzymając shifta, weź sobie tak podejść pod samą krawędź i spróbuj spaść. Cały czas trzymając shifta.
No to nie spadam.
Widzisz? Nie można spaść. I tak można budować o tutaj na krawędziach, tak jak ja robię.
Mhm.
No i teraz resztę musisz zrobić ty.
Czekaj. Czekaj, muszę to sobie...
Cztery. No poczekaj, tutaj już nawet nie tak. Tutaj zrobimy. Okay. Chodź, musisz mi pomóc.
No, ja tak szybko nie umiem.
No to musisz się nauczyć.
A ja... Którym to, kurde, mi nie idzie to. Dupa nie da rady.
No to czego? No jak dupa nie da rady?
No.
Pomyśl, pomyśl. Odwróć się tyłkiem tutaj do tej przepaści i cofnij się do tyłu. I teraz...
O, jest.
O.
No ale to stoi w powietrzu teraz.
No to nic. Kurde, trochę bez sensu to zrobiliśmy.
No.
Dobra, taki dziwny będzie ten most na razie, potem się go poprawi.
No jak?
Co?
Jakbym teraz stał tutaj w powietrzu i bym puścił shift, to spadnę?
Prawdopodobnie tak.
No to dobre, to jest. Barierkę trzeba zrobić, bo ja mam lęk wysokości. No, za daleko. Jeszcze tyle. Jak ty to żeś tak szybko zrobił? Ja pierdzielę. No a ty nie idziesz tyłem, a ja muszę iść tyłem.
No, bo ty byś inaczej tego nie zrobił. Dobra, prowizorycznie jest.
Jest.
Trzeba go będzie jeszcze jakoś zrobić, żeby on jakoś sensownie wyglądał.
No luks. Jak droga.
Właśnie nie za bardzo luks, bo on taki trochę nieestetyczny jest.
Czego?
Bo to taki po prostu... No zobacz, jak to wygląda.
No, normalnie.
No właśnie nie. Masz trochę tych pniów jeszcze?
Mam.
No to daj mi.
Ech, no czekaj. A jak ci to się dawało?
No wyrzuć mi całe pnie, jakie masz.
Dębowe deski, dębowe, dębowe, dębowe deski. Ziemia. Nie mam, dobra.
Mhm.
No. Wyrzuciłem?
Ile ich tu masz? Dobra, no. Trochę mało.
Ciemno się robi. O.
No i nic.
Przyjdą jakieś te... A jak w nocy tutaj zamknę tę drzwiczkę, to co, one nie przyjdą tutaj? Czy się pojawią koło domu?
Nie. No koło domu się nie powinno już pojawiać tak blisko przy ścianie, bo oświetlone mamy tam mniej więcej.
Tu z tyłu nie mamy, można tu oświetlić.
No to oświetl.
O. No i nikt nie chodzi, już księżyc tak wysoko. Meee. Co tam? Meee. Jakby tu zrobił ogrodzenie tutaj tego, to by też na most nie weszły. Te. Czy by weszły.
Ale to już i tak nie będą raczej łazić. Wystarczy oświetlić tutaj. Tak naprawdę. To jest pytanie. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Co 10 będzie.
A tutaj jakbym dał? Rad.
Co jakbyś dał?
Jaki super teraz. No i co tam robisz?
Nic. Dobra, chyba tutaj mniej więcej tak będzie. Dobra, bo tutaj się dziady pojawiły w tym.
To ty tam idziesz? To ty tam idziesz, czy co to jest?
Gdzie?
Po drugiej stronie. Gdzie ty jest?
Nie. Ja tutaj wychodziłem dołem. Dobra, chodź spać. No chodź.
Hop.
Dobra, potrzebujemy więcej drewna ogółem jeszcze.
No, szkórka wodna.
Co kurka wodna?
O, jest. O, co ty to robisz? Łażą jakieś zielone stwory. To są te, co wybuchają, czy co?
Tak.
No
Te zielone wybuchają.
to czego łażą w dzień? No tam jeszcze jest.
Bo one się w dzień nie palą akurat. Gdzie go masz?
Łazi tam. O. No i jeszcze ktoś strzela.
No idź. No. Dobra, chodź do drewna jeszcze zdobyć trochę.
Dalej świnka. Możemy zrobić zagrodę. Jeszcze jedną dla świnek.
No tak, tylko żeby świnie zaciągnąć, to potrzebna nam jest marchewka i żeby je rozmnażać też.
No to a skąd tą marchewkę?
A marchewkę najłatwiej znaleźć w wiosce.
A gdzie tu jest wioska? Czy trzeba zbudować?
Trzeba znaleźć.
Znaleźć?
Mhm. Ale mam jakieś podejrzenie, że ono może być o tam po drugiej stronie gdzieś. Chociaż nie wiem.
No to ekspedycję trzeba zrobić i iść. Szybko.
No to może jak skończymy most, to tak zrobimy.
No. Co to?
O. Mi się siekiera zniszczyła. Dobra, ile masz tego drewna? Hmm?
Czekaj. 64. Nie, nie, 25 mam tylko.
No to jeszcze trochę.
Tylko dębowych desek mam 64 i 64 i dębowy 5 mam 20.
No to... No a teraz to pni potrzebujemy.
Co potrzebujemy?
Teraz pni potrzebujemy całych.
Po co?
No bo tak, podstawę taką robię tego mostu. W sensie takie nogi jakby.
No ja nie widzę,
Te filary, co to trzymają.
same brzozowe widzę już.
No to niedobrze, bo brzozowe są nam niepotrzebne.
Tu woda, tam po drugiej stronie jakieś drzewo. No jest tutaj coś. O, przepaść.
O, trzcina cukrowa.
Siekiera mi się kończy.
Dobra, może z daleka ten most tak w sumie nie będzie wyglądał źle, jak się go skończy.
No co, ty już tam jesteś?
Mhm.
Dobra, wracam. Ile ja mam? 38 dębowych.
No to dobrze.
Co mam ci to dać?
Mhm.
O, łazi coś.
Co łazi?
Nie wiem, coś tu było.
A jak masz tam te deski, co są już przerobione, to możesz płotki porobić.
To muszę iść do craftingu, tak? Tego.
Mhm.
Dębowe deski. A płotki jak się robiło? <laughs> Muszę zapamiętać.
No, uczyłem cię, a jak nie, to masz tą książkę tamtą z recepturami.
No to właśnie chciałem to zapamiętać. No jak się to robiło?
Jak? No to przecież po prawej i po lewej dwie deski, a na środku dwa patyki.
Mhm. Nie mam patyki. No jest, ale to... Dobra, według tego zrobię. Płotek. Patyk.
No i jak ci idzie?
Powoli.
No to niedobrze.
Płotek. A ile tych płotków? Mam 15.
No to trochę więcej. Tak. 10, 20, 30, 40, tak z 60.
O jejku, to ciekawe, kiedy ja to zrobię. Chyba na następny dzień.
No to czekaj.
Czekaj, ja to mówię.
Okej.
30. 33. Patyki. Płotek.
No, 50 mam, zobaczymy, czy no.
Dobra. No to dawaj.
No jak dawaj, no to.
No, czy chcesz budować? Dobra, to patrz. O tutaj te pięki, co są postawione, trzeba połączyć płotkami. Z jednej i z drugiej strony. Tutaj jest jeszcze prawa strona niedokończona, bo nie jest do końca pociągnięty. Tutaj pomiędzy tymi płotkami podłoga taka cieńsza. No tak, widzisz?
No czekaj, czekaj. No, a z drugiej strony?
No z drugiej strony też, tylko z drugiej strony na razie będą latające, dopóki tam nie postawię podłogi. No i mi się już skończyły. Zobaczyć, jak to wygląda. Kurde, za cienkie są nogi tego mostu. Trzeba to będzie jakoś...
Ale nie mogę postawić tam, gdzie ten.
Jak nie możesz?
Gdzie jest latający. Trzeba wciskiwać ten shift?
No, w sensie... Nie możesz wtedy jakby budować na podłodze, bo jej nie ma, tylko tak jakby od
No dobra. No dobra, już widzę.
tego klocka drewnianego.
O, kurde.
Co, spadłeś?
Nie, tylko postawiłem gdzieś drugą stronę.
No ale jako tako most już działa, można po nim chodzić, tylko estetycznie nie jest dokończony.
No.
Kiedyś sobie może jakiś port zrobimy na łódki. O, krowy tutaj są. Nie widziałem w sumie, co jest za tym wzgórzem. Kurczak też tu jest. Kurczaki będzie można ściągnąć na następnym odcinku. Kurczaki nam się uda i krowy chyba też by nam się udało. Mam nawet dwa jajka. Gdzieś kiedyś zebrałem. No i tutaj więcej świniaków jest. Nie masz tej wioski czasami za tym wzgórzem?
O, spadłbym.
Nie. Dalej ta rzeka i las.
Jeszcze tu. Jeszcze mam 25. Idziemy spać.
No, przydałoby się.
No kurde. Czego mi to idzie w drugą stronę?
Znalazłem słoneczniki. Pozbieram ich trochę.
No chyba nie mają żadnej funkcji poza funkcją ozdobną, ale je wziąłem.
Piękny most.
No tylko, że niedokończony jeszcze. Pewnie go dokończymy na następnym odcinku, bo już nie zdążymy. Chodźmy się przespać.
No i co, jesteś już? A nie. No co?
No już, już.
No już.
Dobra, wyspaliśmy się i wydaje mi się, że na tym będziemy chyba kończyć ten odcinek, gdyż jako tako wybudowaliśmy już podstawę mostu. Może nie jest on ładny i ma strasznie cienkie te... Jak to się nazywa? Tą podstawę ma cienką, te... No zapominam słowa. W każdym bądź razie trzeba będzie go jeszcze upiększyć, dokończyć i to pewnie zrobimy na następnym odcinku albo którymś z następnych.
Nie.
Tak, żeby wyglądał ładnie. I jak na razie dziękujemy za oglądanie. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, jakąś ocenę.
No i zapraszamy na następny odcinek.
Tak jest. To w takim razie do zobaczenia. Hej, hej.
Hej.